W Kutnie uruchomiono masowy punkt szczepień w Zespole Szkół imienia Stanisława Staszica. O szczegółach starosta kutnowski Daniel Kowalik.
Punkt szczepień otworzony w zespole szkół nr 1 imienia Stanisława Staszica funkcjonuje od 5 maja tego roku. Ile szczepionek na tą chwilę takiej informacji nie mam, ale szczepionki owszem są. Od 5 maja szczepimy szczepionkami marki AstraZeneca. I od środy, bo od środy funkcjonuje punkt szczepień, przez te 3 dni udało nam się zaszczepić przeszło 700 osób.
Kto obsługuje ten punkt?
Punkt jest obsługiwany przez kutnowską sieć przychodni DERMEX spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Docelowo punkt szczepień jest w stanie szczepić nawet do 1000 osób dziennie, ale to jest jednak, no wiadomo, to zależne jest od chęci do szczepień oraz kolejek, które są wskazywane przez ministerstwo. Punkt szczepień funkcjonuje od poniedziałku do piątku w godzinach od 10 do 18. W ten weekend udało nam się przeprowadzić też akcję szczepienia weekendowego, więc pomimo tych dni 5 roboczych, myślę, że chętni na zaszczepienie będą mieli też jeszcze okazję w dni wolne od pracy się zaszczepić.